Manko.
Yy, Pierwsza, yy, siemanko ziomeczki, dzisiaj nagram yy, z, moi, z moim kolegą progamerem yy, P, yy, P L dwa tysiące szesnaście jeden dwa trzy yy, grę.
Odcinek ze mną. P L dwa tysiące szesnaście, raz, dwa, trzy, cztery.
Co byś wolał?
Czyli y, tak naprawdę co woli?
Tak. Są dwie rzeczy i ta rzecz, która będzie miała więcej procent, wygrywa. No więc yy, zaczynamy. Pierwsze pytanie to zjeść gulasz z wiewiórki, połknąć żywą rybkę akwariową.
Y, no raczej zjeść gulasz z wiewiórki.
Co byś wolał? No ja też tak sądzę, bo to, to mi się bardziej podoba jakoś tak.
Boże, jakieś reklamy, reklamy Lidla, kurde. No na pewno tam przyjdę.
No, <laughs> sześćdziesiąt dwa procent, pierwsza
No.
Też liczyłem na to.
wygrana. Teraz losujemy. Yy, co wolisz? Zupę czy drugie danie?
Drugie danie.
Ja też, no.
O wiele lepsze.
O wiele lepsze, no i osiemdziesiąt cztery procent do szesnastu, no więc...
Nie. Reklamujemy drugie danie.
Sami.
Heszki. Heszki.
<laughs> Dobra. Kolejne pytanie. Nosić na plecach dziesięć kilo cię, ciężar do końca życia? Nigdy nie używać rzeczy, który, których nazwa zaczynają się na K lub S. Ja, no ja z moim kolegą wolimy dziesięć kilo, ale wygrywa drugie.
Też.
Yy, Niestety.
Ja, ja na drugie.
Kolejne, kolejne pytanie. Spędzić noc w dżungli bez przygotowania, wejść na imprezę fanów Lecha Poznań i krzyknąć: niech żyje Legia! Ja, ja, ja szczerze wolę to pierwsze.
No.
Ja szczerze wolę to drugie.
Bo kibole by mnie zbili.
Ja mówiłem, że ja, ja na
Być
O Jezu.
to liczyłem.
mężczyzną.
<laughs>
Damn, son! Damn, son!
No tutaj jest takie pytanie, tutaj są e, takie dwie.
Damn!
Być kobietą czy być mężczyzną? E, pięćdziesiąt cztery procent woli być kobietą. <laughs> Pewnie pięćdziesiąt procent to mężczyźni. <laughs> Yy, Dobra, kolejne. Chodzić wszędzie nago przez jeden dzień, chodzić przez pół roku w tych samych ubraniach. No ja szczerze wolę to pierwsze.
Ja też.
No, yy, no i to wygrało pięćdziesiąt siedem do czterdziestu trzech.
Chyba... Ale nikt nie będzie nam ka- nikt nie będzie nam kazał y, chodzić na golasa wszędzie. Możemy na przykład nie wychodzić nigdy z domu, no ale...
No.
No, no właśnie.
No, no.
Hmm.
I kolejne pytanie.
Hmm. Ej.
Yy, Co wolisz?
Makarena.
Gangnam Style czy Makarena? No ja osobiście wolę Gangnam Style.
Makarena.
No i niestety wygrał, wygrał Makarena.
Eee, Makarena.
Eee, Makarena.
Eee, makaron.
Eee, dobra. Eee, w tym filmiku przed, eee, zobaczycie jeszcze jedną gierkę. W, z ProGamer, ProGamerem P L dwa tysiące szesnaście jeden dwa trzy cztery i moim bratem. Eee, dobra.
Co wolisz? Żyć w społeczeństwie nastawionym na rozwój kultury, sztuki i tak dalej. Żyć w społeczeństwie nastawionym na rozwój nauki i technologii.
Przemek, powiedzieć ci coś?
Ja wolę naukę i technologię.
Kliknąłem przez przypadek coś tutaj na routerze.
To trudno. Co się nie stało.
To dobrze, że nic się nie stało.
No, ja wolę żyć w społeczeństwie nauki i technologii.
No oczywiście.
No i mega łatwo wygrane. Dobra, jedno z dwóch, jedno z trzech ostatnich pytań i idziemy do następnej, następnej gry.
Czekoladki. Dałem ci y, czekoladki z wielkim lodem znowu kwiaty cię zabiją.
Co wolisz, dostać kwiaty czy dostać czekoladki? Ja wolę czekoladki, bo można je zjeść. No i wygrało.
Pamiętaj.
Dobra. Cicho, kolejne, y, kolejne pytanie.
Sok spadł z biurka.
Co wolisz? Windows siedem czy Windows osiem?
Co by? Windows siedem.
No, ja, ja też wolę Windows siedem, no.
O wiele lepszy. Windows osiem, pamiętajcie, to jest najgorsze, co może być.
No.
No.
No i wygrał Windows siedem pięćdziesiąt trzy do czterdziestu siedem, jak sami widzicie. No i ostatnie pytanie.
No.
Zostać lekko potrąconym przez samochód, lekko potrącić kogoś samochodem. Ja wolę drugie.
Ja pierwsze. Ja pierwsze też.
No i przegrałem, oni wygrali. Niestety.
No właśnie.
No dobra, to idziemy do drugiej gierki.
Co byś wolał?
<laughs> Nie.
Gówno. Do roboty.
Yy, dobra, idziemy do drugiej gierki. Yy, tylko że mi się telefon zladzył.
Yy, ja też robię.
Yy, no i dobra, wchodzimy.
Doggy food.
Wchodzimy do gierki, tak jak powiedział mój młodszy brat, Dogefoot.
Dogi fu.
Czyli, taka, o, o, czyli taki odpowiednik FIFA siedemnaście, tylko że z piesełami. No.
No właśnie.
Yy, I zrobimy dzisiaj taki mały pack opening za milion siedemset. Potwieramy kilkadziesiąt, kilkadziesiąt paczek po pięćdziesiąt koła.
Za...
No i może wypadnie coś dobrego, no ale początek słaby.
Co ty masz tyle hajsu?
Sprzedałem kartę, co ty?
Halel.
No. Yy, właśnie, trafiłem Toty Royce'a, a teraz trafiłem pewnie Informa Gomeza, który jest dość słaby.
O, dance, huh? Dance. A... G...
No i ja go quickselluję, bo po nic mi. No, kolejna paczuszka.
Gejmos.
Uuu, karta Toty!
Game Boże. Uuu, uuu, to ty!
Koros! Cross! Ja go quickselluję.
Karas! Nie. Czemu?
Bo patrz, ile za niego jest. dziewięćset tysięcy.
A masz, a masz go.
Cross, cross, cross. A ja, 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 ja mówiłem Karasko, Boże, ja, co ja powiedziałem?
Nie. <laughs>
Carrasco Cross.
No i tutaj już gorzej, bo Manolas.
Karasko, cross.
Niestety środko Dogenolas znaczy się.
Nagolas.
Pomyliło mi się.
Manolas możesz go nazwać, dostaniesz tysiąc.
Yy, no kolejna paczuszka.
U, inform!
No Daniele Rugani.
Rugani?
Ja już go posiadam, więc po nic mi.
W FIFA siedemnaście.
No właśnie. FIFA to...
O, Ronaldo!
Uuu, Ronaldo w informie!
Ronaldo!
Puchar.
O. Patrzeć ludzie! Ronaldo w informie trafiony! Zachowaj! Następna paczuszka, no i leci!
Ja mam, ja mam, ja mam toty, ja mam toty Messiego.
I Williams. I Williams, no nie za dobra karta.
Gówniana wręcz.
O, kolejna karta.
Bo gówno na
To ty.
Pominę tym razem.
Gówno. Do roboty.
No, do Galotti. Ech, nie za dobrze.
Balotelli. Ała! To jest Balotelli.
Ale dobra, kolejna, nie, do Galotti. Do Belotti. O i jego Aspas.
Do, e, co?
Jego Aspas to był. Dobra, kolejny inform i...
E, Boże, nawet nie chcę powiedzieć jego nazwiska, bo to jest tak słaby.
Silva. O, o, o i... O, Wojtek Szczęsny!
Szczęsny!
Trafiony i w karcie Inform w dodatku. Oj, Karnezis, którego squickselluję, bo nam po nic.
Karnezis.
Dobra, otworzę za chwilę kilka paczek legend z moim kolegą. No i myślę, że będziemy trochę ko powoli kończyć.
dwadzieścia dziewięć tysięcy, kto to był? Czekaj, czekaj, czekaj!
No, to ty.
Co? To ty... Co? Gdzieś to było to te dwa procent?
To ty dwa procent. No. O, srebrna karta. Tego się nie opłaca otwierać, moi kochani.
Ile to kosztuje w ogóle?
czterdzieści pięć tysięcy. Lepiej otwierać paczkę po pięćdziesiąt tysięcy.
czterdzieści pięć tysięcy?
No, no a teraz otworzymy kilka paczek legend. Ja i mój kolega. Z, jak trafimy Pele, to będziemy ryczeć.
Uuu.
No ale jak na razie jedna z najsłabszych legend, Neville, czterdzieści sześć overalla.
No.
Teraz mój kolega otwiera. No i trafił. O!
Lepszy.
Hadziego. No ale ja już mam dużo środkowych pomocników.
Ale i tak się nie... Pokaż ten telefon.
No i teraz następna paczka w wykonaniu mojego brata.
Ale...
O, i trafił on Matthausa wartego trzysta sześćdziesiąt tysięcy.
Jej!
Mm.
Tam, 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 tam.
No i się prawie całe paczki zwróci.
Sprzedam ci Messiego.
A ja trafiłem Valderramę.
Nie! E, w sumie to też się to zainstaluję. Ale muszę czasem...
O, kolejna legenda i kto to jest? Baresi! Jedna z najlepszych legend!
Nie, Maldini jest lepszy.
dziewięćdziesiąt dwa overalla!
Beckenbauer jest lepszy.
Dobra, weź otwieraj te paczki.
I Pele.
Zresztą czemu my się tak cieszymy, skoro to jest gówno?
Dobra.
Przecież to jest tylko sztuczne.
Paul Scholes. No dawaj. Otwieraj. No! Hierro.
Troszkę lepiej.
Troszkę um, gorzej niż dziewięć dwa. Figo! Luis Figo. Ale nie, bo ja mam już skrzydłowego.
Psa wszedłeś.
No, dawaj.
Ja, ja też mam skrzydłowych.
No ale...
Ronaldo i Messiego.
O, kto to jest? Heh, Batuargeno.
Ale dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
No i się zwraca ta paczka.
Nie.
Tak, bo paczka sa sama w sobie jest warta dwieście tysięcy.
Aha! Aha, ja myślałem, że one wszystkie.
No i po raz kolejny trafiam ba wa y tak, Van der Sara.
Van der Sar.
I trafiłem go już po raz trzeci w y, historii mojej tej gry.
Dobra, my sobie tu zjemy ciasteczko.
No i właśnie mój kolega chce zjeść sobie, y, zjeść sobie ciastka, nie powiem jakiej firmy, ale powiem tylko, że są one czekoladowe.
Nie mów jakiej firmy. Bo się nigdy nie mów. Jeśli za coś ci nie dają pieniędzy, to nigdy tego nie reklamuj.
Uuu, Beckenbauer!
O.
Beckenbauer dziewięć trzy!
Ja mam już go.
Ty drr, drr.
Jeśli, jeśli za coś ci nie dają pieniędzy, pamiętaj, żeby tego nie reklamować.
Lineker. No właśnie.
No właśnie. Takie życie youtubera.
Rijkaard.
E.
Ech, słaba legenda dość.
Ej, Przemek, wiesz co sprzedaje swoje...
Sebastian Veron.
Ej, Przemek, wiesz co
Teraz.
Paczki po pięćdziesiąt koła.
sprzedaje swojego... Ej, Przemek, sprzedaje Sergio Ramosa.
Cicho, nie mów mojego imienia.
O.
Żartowałem, to nie moje imię, tylko innego kolegi, który, z którym kiedyś się przyjaźniłem. No,
<laughs>
E, e, Mielcarek.
niestety, to było dość dawno. Zatkaj się. Yy, no, to otwieramy kolejną paczkę. Teraz ProGamer otworzy.
No i trafił Royce'a w informie. No, czyli nie najgorzej, nie najgorzej bym powiedział. No i teraz ja otwieram i trafiłem Lorisa.
Srebrny jakiś.
Nie, Mandandę, czyli jeszcze gorzej.
A nie, bo to nie są.
No teraz mój brat otworzy. I trafił legendę!
Co to, co to, co to?
Patrzcie za pięćdziesiąt koła. I po raz kolejny Baresi. Czyli karta warta cztery i pół miliona, czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
A ja, a ja sprzedałem Ramosa.
Czyli dość dużo.
Ej, a ja sprzedałem Ramosa, to ty, bo miałem dwóch.
Uuu, Di Maria. E, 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 dobra.
Daj miałem otwierać.
Joris, teraz mój kolega otwiera. I trafił i Informa Higuaina osiem dziewięć. Wartego niecałe sto tysięcy. Teraz ja otwieram i legenda! Zanetti.
Teraz ja.
Czyli powtórka. No teraz mój brat otwiera, no i zwykła karta. Diego Costa. Nie za dobrze. No ziomeczki, kończymy.
Neymara trafiłem! Neymara trafiłem!
Ja mam go w informie.
Ale ty... Kończymy to! Yy, ten... Informę Arkadiusza Milika, no. Yy, to był dość fajny odcinek. Yy, zachęcam was do subskrybowania mojego kanału i do zostawienia łapki, bo to naprawdę motywuje.
Ej, młody, trafiłem ci Neymara.
No dobra. Cześć ziomeczki, pa!
Mam już go w informie. Nie.